Gwiazda Niebieskiej Platformy, ambasadorką L'Oréal. Tak, dotarliśmy do tego miejsca w historii ludzkości, gdzie aktorka filmów dla dorosłych jest twarzą największej marki kosmetycznej na świecie. Ari Kytsya, 2,5 miliona obserwujących na Instagramie, prawie 5 milionów na TikToku, uczestniczyła w kampanii Battle the Bland, promującej odwagę w makijażu. To podzieliło ludzi na dwa obozy. Pierwsi to przeciwnicy promowaniu i normalizowaniu takich osób. Hej, to przecież marka kosmetyków dla nastolatek sprzedawana w sieciach na całym świecie. Co dodatkowo może bawić przez łzy, to że ta kampania jest sprzeczna z wartościami, które sama firma ustaliła dla influencerów. Wytyczne zabraniają im publikowania treści dla dorosłych oraz innych niezgodnych z zasadami szacunku, tolerancji i inkluzywności. Drugi obóz to głosy poparcia, nawet oficjalne konto Sephory, motywujące inne marki z tego sektora do kooperacji z osobami z tego przemysłu. Podczas gdy konsumentki deklarują, że wsparcie dla tej społeczności zwiększa ich zainteresowanie produktami marki. Myślisz, że to nie ma sensu? Pozytywne nastawienie do marki wzrosło o 142% w tygodniu premiery, a liczba wzmianek na TikToku zwiększyła się o 160%. Kampania na TikToku, a właściwie pojedynczy film, wygenerował 20 milionów wyświetleń. A w The Guardian możemy przeczytać: Dyrektor organizacji charytatywnej walczącej o prawa kobiet i równość płci stwierdziła, że decyzja marki o współpracy przekroczyła nowy próg w popularyzacji kontrowersji i jej treści o charakterze dla dorosłych. Ale marka broni swego, twierdząc, że ambasadorka jest znana z umiejętności makijażu, a także z dialogu ze społecznością o branży, w której pracuje. Ta reklama to typowy ragebait mający na celu podzielić odbiorców dla zwiększenia ruchu w internecie, zaangażowania i przychodów. Ale ty, widzu, nie dawaj się na to nabrać i nie napędzaj dodatkowo tej spirali. Firmy odchodzą od idei lojalnego klienta na rzecz szybkich wybuchów kontrowersji i gniewu napędzanych kwartalnymi zyskami. A jaki to ma wpływ na społeczeństwo? Zapraszam do sekcji komentarzy.